Halo, halo Wodzisław. Jest piękne środowe popołudnie, około 30 stopni Celsjusza, a my za chwileczkę rozpoczniemy kolejny mecz. Mecz czwartej ligi w ramach szóstej kolejki pierwszej Ligi Śląskiej, którym to Odra Wodzisław podejmie Kuźnię Ustroń. Bardzo serdecznie na to spotkanie zapraszam Mariusz Adamczyk. Przedstawię Państwu składy obydwu drużyn. Na początek drużyna Odry Wodzisław, czyli gospodarze. W bramce z numerem pierwszym Maciej Zając, dalej 2 Bartłomiej Sikorski, 6 Jakub Wilczek, 8 Bartosz Wodnicki, 9 najlepszy strzelec Odry Marcin Oślizlok, 10 Paweł Polak, 15 Mikołaj Karwot, 18 Szymon Kalisz, 74 Mateusz Słodowy, kapitan Odry, 77 Jakub Pawełek, 97 Jakub Białas. A teraz czas na skład drużyny gości, a więc Kuźnia Ustroń w bramce numer 12 Karol Szymecki, dalej 3 Kirylo Pasażin, 4 Kamil Surowiec, 6 Błażej Ligocki, 8 kapitan Kuźni Mikola Buj, 10 znany z występów w Odrze Michał Rycka, 11 Łukasz Tarasz, 14 Władysław Prylopa, 17 Adrian Rakowski, 19 Karabali Mezu Jose David i 23 Jakub Waliczek. Możemy spodziewać się wielu, wielu emocji. I właśnie w tym momencie pan Mariusz Goriwoda rozpoczyna dzisiejsze spotkanie. W pierwszym meczu tutaj na stadionie Aleja padł remis. Drużyny podzieliły się punktami, natomiast w meczu Ustroniu kończącym rywalizację Odra pokonała Kuźnię 2-0. Pierwsza sytuacja i było bardzo blisko, a szansę na zdobycie bramki dla Odry miał nie kto inny jak Marcin Oślizlok. Próbował piłkę szczupakiem. Raz jeszcze podobne zagranie z rzutu rożnego na krótko. Próba dośrodkowania. Teraz płaskobita piłka, to mogło zaskoczyć Karola Szymeckiego, jednak nikt z gości, żeby zastosować wyższy pressing. Swobodnie teraz Słodowy mógł posłać piłkę w stronę Oślizloka. Tam Białas, już jest piłka do Marcina Oślizloka i była szansa, wybija to wszystko Karol Szymecki. Tak zwana laga na Marcinka, można powiedzieć. Ale Marcin pokazuje w każdym meczu, że Ta taktyka, te zagrania przynoszą skutek wodzisławianom. Teraz miał Pawełek troszeczkę miejsca, mógł strzelać, pokusił się jednak o podanie do Kalisza. Jeszcze raz Pawełek, Białas. A i co tam się wydarzyło? Dlaczego tutaj nie mamy pierwszej bramki? Szanowni Państwo, Pawełek, zrobiło mu się tam troszkę miejsca. Myślałem, że uderzy, ten jednak rozegrał na lewo do Kalisza. Zobaczcie teraz sami. Atakujących Odry nie spodziewał się, że ta piłka właśnie w ten sposób powędruje pod ich nogi. Pawełek, dośrodkowanie, jest Białas nad bramką. Oj, który to już był strzał? Walczył Karwot. Teraz szansa na szybki kontratak, podanie tutaj na prawą stronę. Jest strzał, odbija to Maciej Zając i mamy rzut rożny dla Kuźni, a była szansa. Nie wykorzystał tego Łukasz Tarasz. Moim zdaniem zbyt lekko uderzył, dając szansę Zającowi na poprawną interwencję. Gramy dalej. A teraz błąd w obronie, jest szansa, wypuścił sobie to jeden z napastników Kuźni, ale wypchnął się tym poza bramkę. Maciej Zając trzyma piłkę w rękach. Będą Państwo widzieli powtórkę, troszkę nieporozumienia w szeregach Odry Wodzisław i mogła być z tego naprawdę groźna sytuacja. I było naprawdę dwukrotnie bardzo groźnie. Niedokładnie teraz Jakub Pawełek. Muszą właśnie na takie zagrania uważać wodzisławianie. Teraz piłka na lewej stronie, jest szansa dla Kuźni, pole karne, 16 metr. Nad bramką jednak piłka i od 5 metra goli zdobytych Odra ma 14, więcej tylko o jedną bramkę Raków 2 Częstochowa. Szansa Kalisz i słupek, odbita piłka. Jednak wcześniej pozycja spalona. Nawet gdyby ta piłka wpadła do siatki, to nie mielibyśmy uznanej bramki, ale tutaj rozlega się gwizdek, jak to rozegrają wszyscy przed polem karnym. Jednak próba strzału z daleka, ładnie poradził sobie z tym, co prawda na raty Maciej Zając. No ale to już za nami. Trzeba konstruować kolejny atak, ale nie tak. To co powiedziałem, dużo błędów przytrafia się przy rozegraniu piłki Odry. Uwaga, teraz szansa dla Kuźni i na refleks broni to Maciej Zając, wystawiając prawą nogę. Piłka ląduje na rzucie rożnym, a próbował Mykola Buj. Dośrodkowanie. Sikorski głęboko, próbował zaskoczyć bramkarza. Jeszcze Odra Wodzisław, nie trafił jednak czysto Marcin Oślizlok. Dobra próba Pelego, ponieważ bramkarz oślepiony słońcem. Kalisz do Oślizloka, który wziął się za rozgrywanie, ale już tam pędzi w stronę jedenastki. Jest tutaj biała szansa dla Odry, ale wybija to defensywa Kuźni, a znajdował się tam przed bramką Jakub Pawełek.
I już w drugą stronę Kalisz, może on teraz napędzi ten atak. Na lewej stronie jest tutaj Oślizlok, w polu karnym Pawełek, jest tam Białas na zamknięciu, do niego zagrywana piłka. Białas, strzał z pierwszej piłki odbita w kozioł od murawy, jednak nie sprawiła problemu. Ale troszkę za wysoko chwytał piłkę, już nie było z czego uderzyć, mówiąc żargonem piłkarskim. Szansa teraz dla Kuźni, ale piłka minęła lewy słupek Macieja Zająca. Walczy tu Mikołaj Karwot, jednak przegrywa ten pojedynek i jest szansa dla Kuźni. Uwaga, 11 metr i broni to wszystko Maciej Zając. No po raz kolejny było groźnie. I właśnie teraz rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Raz jeszcze Wilczek na prawą stronę do Polaka. Sikorski rozejrzał się, gdzie Marcin Oślizlok, w jego kierunku posłana piłka. No nie wiem, czy tam nie był zahaczany napastnik Odry. Jose David ma już na swoim koncie żółtą kartkę. Odra <clears throat> będzie próbowała tutaj szybko strzelić gola na 1-0. Łukasz Gajda, może on właśnie dobre uderzenie, dobitka, jeszcze raz obrona bramkarza, ale to nie koniec, jeszcze jest Sikorski, do niego zagrywana piłka i co? I wybijają to wszystko zawodnicy Kuźni Ustroń, ale ładnie wprowadził nam się Łukasz Gajda w ten mecz. Pawełek. Niecelne niestety podanie i już szansa dla Kuźni. Prawa strona boiska. Czy będzie uderzenie? Dośrodkowanie, no i gol jednak. Gwizdek arbitra, pozycja spalona i nie ma bramki, ale to jest dosyć poważne ostrzeżenie dla niebiesko-czerwonych. Ciężko nam ocenić z tej perspektywy kamery, jednak musimy zaufać bocznemu arbitrowi. Sikorski dośrodkowanie na długi słupek i nad bramką Jakub Wilczek. Ależ minimalnie Paweł Polak przejmuje tę piłkę, Słodowy, dośrodkowanie, jest szansa, Wilczek! Ależ miał dobrą okazję na to, żeby skierować piłkę do siatki. Połapała się w tym Kuźnia, szansa, dośrodkowanie, jest tu dwóch zawodników w żółtych koszulkach, ale jest też Paweł Polak, który dobrze dostrzegł kolegę z zespołu, ale samo podanie było niedokładne, nie ma tam, a jednak teraz słyszymy gwizdek bocznego, gwizdek głównego arbitra, a bocznego oczywiście podniesioną chorągiewkę w górze.
A może po prostu utrzyma się ten bezbramkowy remis. Teraz prawa strona pola karnego, Jakubowski dośrodkowanie i Bartek Wodnicki strzałem głową nie trafia czysto. Słodowy próba poszukania tam Oślizloka. Nie dochodzą dzisiaj piłki coś do Marcina. Ale wszystkie te dośrodkowania są jakby za niskie. A teraz szansa na przedarcie się. Kamil Szufarski wychodzi sam na sam z Maciejem Zającem. No i mamy bramkę! Gol, szanowni państwo, cóż za niefrasobliwość obrońców Odry. 75. minuta spotkania i 1-0 dla Kuźni Ustroń. My zobaczymy to wszystko raz jeszcze w powtórce. No trzech zawodników Odry tam było. Dośrodkowanie w pole karne. Jest tutaj szansa Jakub Cichos. No mogła być bramka wyrównująca, ale doskonale wybronił to Karol Szymecki. Jest teraz szansa, podanie w kierunku Oślizloka. Oślizlok sam, koło niego dwóch obrońców, uderza to Marcin, broni to jednak Karol Szymecki. Nikogo nie było na zamknięciu tej akcji. Przypomina mi się taki mecz, a może dobra, nie będę go przypominał. Miejmy nadzieję, że skończy się to zupełnie inaczej. Dominik Jakubowski na prawej stronie już tutaj radzi sobie z jednym z zawodników. Dośrodkowanie, kto do tego dopadnie? Kłosek! Gol! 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 Cóż za wejście! Maciej Kłosek istnym wejściem Smoka doprowadza do remisu w 83. minucie spotkania. Mówiłem, że będą jeszcze tutaj emocje. Cóż za nosa do zmian ma Michał Czyż. Rozegranie Wodnickiego na prawą stronę do Jakubowskiego. Ten poszuka dośrodkowania, czy nie? Dośrodkowuje jednak Słodowy. Płasko jest tutaj Cichos, przełożył sobie Cichos, jeszcze odegranie do Kłoska! Ależ miał okazję Maciej Kłosek na drugiego gola. Paruje to wszystko Karol Szymecki i Kuźnia wychodzi z kontratakiem. Jednak będzie tutaj Odra starała się pokusić o zwycięskiego gola, to na pewno. Ale na Kuźnię też trzeba uważać. Właśnie teraz jest okazja na bramkę. I gol! Kamil Szlufarski dodaje drugie trafienie i 2-1 prowadzi Kuźnia. Cóż za końcówka, ależ nam się tutaj dzieje, szanowni państwo. No jeden, jedyny błąd, który otworzył drogę do bramki dla... Jeszcze próbuje Odra. Cichos, lewa strona. Łukasz Gajda do Wilczka. Wilczek.
Dośrodkowanie odbita, ta piłka czeka, tam Kłosek, jeszcze Wodnicki ma piłkę pod nogami, Cichos, ale kompletnie nie wyszedł mu ten strzał młodemu napastnikowi, a sędzia pokazuje Jakub Wilczek, dalekie wznowienie, poszukiwanie Oślizloka, ten zgrywa do Macieja Kłoska, ale tam jest rosły Jose David, minął się jednak z piłką, jest Kłosek, jednak osamotniony tutaj <clears throat> Marcin Oślizlok, jeszcze Wodnicki, wysunięcie do Cichosa, uderz to! Zablokowane uderzenie jeszcze Jakub Cichos, ale niestety nie w tym kierunku i pan Mariusz Goriwoda kończy te zawody równo po 94 minutach. Odra Wodzisław przegrywa z Kuźnią Ustroń 1-2. Bardzo dziękuję za uwagę. Mariusz Adamczyk, żegnam się z Państwem. Do usłyszenia.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl.